przytaczać.
Według mnie to już choroba psychiczna tego ziomka. Nie wiem, może go rodzice zostawili samego i mieli w dupie i teraz jedyne co robi, to żeruje na innych i wyzywa.
Ja pierdolę. To wiadomo, i to jest kurwa widz mój. I teraz kurwa mamą będzie święty prze... Teraz mamą tego będzie święcie przekonany, że tak istnieje osoba, kurwa, co myśli i wierzy w to samo co ja. I kurwa się podtrzymuje. <laughs> Ten jego świat jebany. <laughs>
No też mi się wydaje, że to jest jego choroba psychiczna, mordo.
No tak.
Powiedziałem mu, daj mi spokój, nie chce mi się z tobą gadać, gościu, nie zrozumiał. Wymyśla sobie jakieś fikcyjne koleżeństwa, umowy i chuj co jeszcze. A ja mam w
O mój Boże, tam wszystko jest udawane. Ja mam w ogóle wrażenie, że nawet te moderatorki, co niby mu pomagają, też go w chuj tam walą. Każdy kurwa na czacie to jest jakiś... No to jest fake. Każdy tam jest fake. Każdy, każdy sobie jaja robi. Tylko jedni bardziej, jedni mniej. Jednym chce się tak bardzo angażować, że nawet są w stanie tam mu moderować coś tam, kurwa, bo taką potem bekę <laughs> cisną, kurwa, dnia. Nie wiem, no tam wszystko jest na niby, wszystko jest kurwa na niby. Mówię, to jest Truman Show jeba na Twitchu. Truman Show. Wszyscy na czacie tam udają, wszyscy. To jest eksperyment jakiś społeczny.
Czaisz, mam po prostu wyjebania na niego.
Tam nic nie jest realne, nic.
Na niego, w niego, nazywajcie sobie to jak chcecie. On musi mieć jakąś chorobę, że sobie tam wymyśla coś, wmawia, dopowiada.
<laughs> I on teraz dopowiada do widza. No tak, no masz rację, on może ma jakąś tam chorobę. <laughs> Ja pierdolę, no nie mogę.
To nie jest normalne, zapewniam was. Znacie drugą taką osobę w internecie, która tak robi? No ja nie znam, wybaczcie. Ale no nie znam.
Korekcja.
Kurwa, nie znam. Innym ludziom powiesz spier... rozumieją, kurwa. A on sobie jakieś, kurwa, nie wiem, wmawia rzeczy, kurwa, totalnie niestworzone.
Tubson to dla Mamona jak ptak, który siada na wielkim zwierzęciu i wyjada z niego pasożyty. Technicznie przynosi korzyść, ale Mamon tego nienawidzi. Denerwuje go sama jego obecność. Próbuje go zrzucić, wstrząsnąć, ale Tubson wraca, bo wie, że mimo oporu robi coś, co temu zwierzęciu pomaga. Czy mu się to podoba, czy nie. <laughs> Kurwa, Animal Planet je.
A, a tęskni za mną do tego stopnia, że sobie jakieś A I odpala, żeby kurwa nie czuć się samotny chyba. No ja nie wiem, kurwa, naprawdę, on jest chory, no widzowie. Już całkiem poważnie mówiąc, on jest chory.
On jest kurwa chory. Ten klient jest kurwa chory i to nie podlega żadnym kurwa negocjacjom, no. Po prostu, no. Wie coś do głowy i... I kurwa nie wiem, o chuj chodzi, no. Ja mam po prostu wyjebane w niego i czy on jutro będzie, czy nie będzie streamował, ja mam to koło chuj, będę robił swoje. A on poza pierdolą o mnie nie
No teraz to już ma wyjebane jaja, no. Jak już ma tego live'a, wszystko, jest kasiora na te hot dogi, kurwa, w stacji i wodę gazowaną, że mu tam jakiś ten gościu przynosił. Teraz to już tam chuj. Ciekawe, czy byłby taki do przodu, jakby właśnie nie było nigdy żadnego shota, jakiegoś mema, nic, kurwa, nic. Ani jedna rzecz by nie powstała.
potrafi nic. Totalnie nic nie potrafi, stary. To jest fakt, kurwa. On nie potrafi, kurwa, nic. Poza gadaniem o mnie. W każdej transmisji, kurwa. On ma obsesję jakąś, nie wiem, zakochał się prawdopodobnie i boli go odrzucenie, no. No ale no sorry, no ja lubię kobitki, no to jest jego problem w tym momencie, nie mój, prawda? Że go ktoś odrzucił. Ja to mam wyjebane, po prostu gram, robię sobie swoje i czy on będzie, czy nie będzie, będę robił sobie swoje, a on? On jest zależny od tego, czy ja jestem, bo jak mnie by nie było, to o kim by gadał? No nie miałby o kim, nie miałby co robić, smutny by siedział.
A mnie jakby nie było i nigdy niczego, co zrobiłem.
Po prostu, no kurwa, to jest kurwa fakt, no. A ja? Ja mam wyjebane. No to ja mam wyjebane, zagram w gierki. Nie potrzebuję, kurwa, opierdolić, kurwa, komuś dupy, czy
Prawda jest taka, że tak to wygląda, w ten sposób. Jedno i drugie było potrzebne. Ja, który tego pajaca tam y, sobie jaja z niego robiłem i te wszystkie rzeczy tam popowstawały pierwsze. I dziad. O to chodzi. Tylko różnica polega na tym, że gdyby tego nie było pierwszego, tego, że miałem ochotę sobie zrobić jaja, to by tego drugiego też by nie było. Chodzi o kolejność, kurwa. To prawda, że to i to razem zyskało i poszło do góry, ale to było pierwsze, kurwa. Pierwsze było jajko. Później kura, kurwa. <laughs>
wymyślać jakichś farmazonów na, na czyjś temat albo wysłać do niego ludzi, żeby się dobrze bawić. Właśnie to jest to, że ja umiem się dobrze bawić, a on chyba nie za bardzo. No ale no nie dziwi mnie, jak go z procy karmili, to kurwa no trochę mu się tam odkleiło.
No teraz jest proc nagle wymyślił.
Niech on se challenge zrobi. Niech zamknie pizdę i nie gada o mnie przez kurwa, nie wiem, dwa tygodnie. Przecież to jest niewykonalne.
Dobra. Okej. Co będzie jakby w zamian? Co dalej?
<laughs> Śmiało, kurwa, możemy sprawdzić. Jeszcze zrobię zmowę z shoterami, żeby nie było ani jednego shota. Ani jednego shota nie było. Nic, kurwa. Ja nie oglądam i nie ma ani jednego shota nagle. Zobaczymy.
Przecież to jest niewykonalne w stopniu, w jakim jego choroba jest. To jest niewykonalne po prostu, stary. To jest niewykonalne, bo to jest chory psychicznie człowiek.